Szanowni Państwo, Wielkanoc zbliża się wielkimi krokami. Nadchodzące święta zapewne będą inne niż poprzednie, może trochę smutniejsze. Życzę Państwu, aby były przepełnione pokojem, miłością i odpoczynkiem. Niech ten czas Wielkiej Nocy utrzyma nasze marzenia w mocy. Życzę nam wszystkim miłości, która jest ważniejsza od wszelkich dóbr, zdrowia, które pozwala przetrwać najgorsze, pracy, która pomaga żyć. Życzę uśmiechów od bliskich i nieznajomych, które pozwalają lżej oddychać. Pamiętajmy, że szczęście nadaje sens życiu. To magia w sercu zaklęta. Nie pozwólmy mu zostać w ukryciu i podarujmy je bliskim na święta. Wesołych świąt.